I witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Makintosh, a przed wami kolejny materiał wideo z serii Mario plus Rabbids Sparks of Hope. I słuchajcie, ostatnim razem udało nam się wreszcie, ale to wreszcie, udało nam się skończyć tą misję, w której to szukaliśmy zaginionej siekiery Sweetlopeka. I po długich staraniach wreszcie zakończyliśmy ten nieszczęsny quest. I przy okazji też odkryliśmy nową część historii naszego szanownego Woodrowa, z którą się zapoznamy w pierwszej kolejności, a potem ruszymy do lasu.
Something large let loose from a storm above the planet. Woodrow couldn't get out of the way because he was wearing stilts.
Coś ogromnego zostało uwolnione. Jeżeli nie pamiętacie, tak zanim zaczniemy, jeżeli nie pamiętacie, to ostatnim razem, kiedy Woodrow tutaj swój poemat najzwyczajniej w świecie prezentował przed publicznością, to początkowo nic się nie zdarzyło, a potem nagle okazało się, że tutaj sztorm międzywymiarowy, burza zgubienia, czy zagłady, czy jakkolwiek by tego nie nazwać, w skali terroru na poziomie 9,5, które według Bipo powinny być tylko i wyłącznie mitem, zawitała nad Pallet Prime. I teraz dowiadujemy się, że coś ogromnego wydostało się z sztormu, z tej burzy nad planetą. Woodrow nie mógł się ruszyć, nie mógł uciec przed tym czymś, ponieważ nosił szczudły. A pamiętacie, jest ukryty i wiemy, że jest zwykłym kurlikiem, tylko chodzi na szczudłach.
By the way, I knew he wasn't naturally that tall. I thought he had lifts in his shoes.
Przy okazji, od samego początku wiedziałem, że on naturalnie nie jest tak wysoki, ale po prostu myślałem, że ma wysokie koturny w swoich butach. Czym było to coś? O, to był ten wielki statek, który widzimy.
A steamship landed on Woodrow, squashing him flat as a pancake.
Łódź parowa wylądowała na Woodrowie i zgniotła go na płasko niczym na placek po prostu go zgniotła. Wiem, że pancake to będzie jak naleśnik, ale u nas się mówi, że zgnieść kogoś albo na kwaśne jabłko, albo sprasować kogoś na placek.
It happened during dinner. Most passengers didn't even get a turn at the cheese trolley beforehand.
I to zdarzyło się, całe to wydarzenie, że ten statek parowy spadł na Woodrowa, spadł na Pallet Prime, wydarzyło się to w czasie pory obiadowej i większość pasażerów nie zdążyła nawet otrzymać tutaj swojej, wiecie, tury przy wózku z próbkami serów.
Okej, jak to się zakończyło? Oprócz tego, że Woodrow miał wielkiego...
Woodrow was crushed by a falling cruise ship, then struck by lightning.
Woodrow został zgnieciony przez ten statek wycieczkowy, a potem trafił go piorun. W ogóle jeżeli spojrzycie w tło na te rysunki komiksowe, to widzimy, że Woodrow zgnieciony na placek, jak w jakimś Looney Tunesie, idzie w kierunku tych dyń, które są pompowane, które wiemy, że znajdują się za całą tutaj, za całym Paletteville. Poszedł i użył tej pompki, aby wsadzić ją sobie do ust i napompować jak jakiś kojot, którego zgniotła jego własna kontrapcja, która nie zadziałała podczas łapania strusia pędzi wiatra. Także wow, nieźle. A potem jak go walnął piorun, to walnął go w ten jego mały parasolek, który nie zdołał go ochronić przed uderzeniem tego statku.
After that, a rain cloud became his permanent halo, forever influencing his outlook and ensuring he'd be a bummer at parties.
A po tym, jak właśnie strzelił go ten piorun, to chmura burzowa na zawsze stała się jego kompanem, czy też na zawsze stała się jego aureolą, bo halo to jest jako aureola, albo można to też przetłumaczyć jako kompan, co jest bardziej po polsku. Bardziej po angielsku byłoby powiedzenie właśnie permanent halo, po polsku, że stała się jego nieodłącznym kompanem. Na zawsze powodując, że jego... Na zawsze sprawiając, że jak będzie wyglądał oraz upewniając się, że będzie taką osobą, która będzie ciągnęła cały, wiecie, całe tutaj przyjęcia, na które będzie zaproszony, będzie ciągnęła humor tych przyjęć w dół.
Sorry, bigger bummer.
Aha, przepraszam, jeszcze większego bamera. W sensie, wiecie, jeszcze bardziej tą osobę, która będzie tutaj psuła humor pozostałym uczestnikom danych imprez, więc no... Biedny Woodrow, przykro mi, ta jego historia jest tragiczna, raczej tragikomiczna, bo wystarczyłoby, że przestałby wygłaszać poematy i zająłby się czymś innym, ale jest uparty. I potrafi to robić. Co prawda jego poematy są bardzo, ale to bardzo tragiczne, więc może gdyby zmienił ich ton i może gdyby się przyjrzał im, że nie są aż tak tragiczne i że nie wyglądają też tak źle, to może zmieniłoby to, wiecie, outcome tego wszystkiego, że nie sprawiałoby to, że wszystko, co wokół mamy, po prostu robi mu krzywdę.
Wiecie, o co mi chodzi. Że może gdyby zmienił ton, to wtedy by się coś innego jeszcze zmieniło. Słuchajcie. I teraz będzie zagadka, ponieważ obiecałem wam, że kiedy skończymy tą misję, to najzwyczajniej w świecie ruszymy przed siebie i udamy się do następnej krainy, czyli tej krainy właśnie wiosennej. Ale no bardzo mnie interesuje A Dryad's Dream, czyli ten sen Driady. Co się za tym będzie kryło? Z drugiej jednak strony mamy jeszcze The Princess and the Primadonna, czyli księżniczka i Primadonna. I zrobimy to, moi drodzy, w pierwszej kolejności, bo naprawdę jest to dość interesujące, jak sobie pomyślicie, że mamy kolejną misję, nie chcę jej robić, bo wiadomo, no znowu będziemy zmuszeni do robienia najzwyczajniej w świecie misji, mając przy sobie tylko i wyłącznie określoną drużynę, a dokładniej nawet nie całą drużynę, tylko dwie osoby z całej drużyny. I serio, no nie leży mi to, nie leżą mi te misje, wydaje mi się, że mogłyby one być zrobione troszeczkę w inny sposób. One są fajne, ale z jednej strony one są fajne, o właśnie, tak to powinienem powiedzieć, z jednej strony one są fajne, bo troszeczkę inaczej te misje się toczą, ale z drugiej strony często gęsto w tych misjach po prostu musimy znaleźć jedno konkretne rozwiązanie, albo musimy się przemęczyć przez dość długą misję. Tak źle i tak niedobrze, jak to mówią, więc no zobaczymy, jak to się tutaj wszystko po prostu potoczy, w jaki sposób ta misja jest tutaj stworzona. No bo nie oszukujmy się, jeżeli znowu będziemy chcieli robić kolejną misję z Lumolikiem, czyli ten sen Driady, żeby zdobyć kolejną iskierkę, podejrzewam, że ona nie będzie misją na zasadzie od razu idziemy walczyć i zdobywamy iskierkę, tylko będzie to coś bardziej złożonego. I obawiam się tego, że właśnie jeżeli to będzie coś bardziej złożonego, to niestety, ale będziemy musieli tutaj co nieco więcej czasu na to poświęcić. A i tak poprzednie nagranie zabrało mi zbyt dużo czasu, więc you get the idea tutaj. Innymi słowy, zajmijmy się najpierw tą misją Diva oraz Księżniczka, czy też Primadonna oraz Księżniczka. Pokonaj 15 przeciwników. No to problemem nie będzie, bo wystarczy, żebyśmy w odpowiednim miejscu stanęli, jeżeli chodzi o naszego szanownego kurlika Mario. Można to też zrobić, słuchajcie, w taki sposób. Tu mamy 3 przeciwników. Tu mamy 6 przeciwników. Ci będzie 9 przeciwników, tak? Więc możemy Możemy to zrobić w taki sposób, że przyzwiemy sobie White Claw'a. White Claw pokona paru dodatkowych przeciwników, czyli dokładnie trzech. I teraz co zrobi Królik Mario? Królik Mario uda się na drugą stronę. Tak, przeskoczymy sobie, słuchajcie, na drugą stronę i tam będziemy mieli większą ilość tych przeciwników. I co z nimi zrobimy? Czekajcie, jeszcze zrobimy tak. Wzmocnijmy, słuchajcie, naszych bohaterów. Użyjmy Turbocharge'a. W ogóle widzę, że Turbocharge działa. Pierwszy raz to mi się zdarzyło. Widzę, że Turbocharge działa na naszych przyzywanych, wiecie, miniony, czy jakby ich tam nie nazwać. Więc jesteśmy w stanie co nieco więcej zrobić. I teraz, słuchajcie. Wezwiemy wszystkich przeciwników. I po prostu jednym ciosem wszystkich przeciwników tutaj po prostu zlikwidujemy. Wow! To było warte. Ja wiem, że oni byli na o wiele niższym poziomie trudności, ale sam efekt był tego warty. I dostaliśmy Super Mushrooma. Pytanie, czy tego Super Mushrooma dostaliśmy w prezencie od naszego któregoś Lumolika ze względu na to, że go użyliśmy, jednej z naszych zdolności. Czy może, moi drodzy, wynika to z tego, że po prostu ta walka kończy się tym, że otrzymujemy, jeżeli zrobimy ją idealnie, pokonamy wszystkich przeciwników, to dostajemy dodatkową nagrodę. Pytanie, na które ciężko jest odpowiedzieć. The Princess and the Primadonna, czyli księżniczka oraz Primadonna. Zobaczmy, gdzie to nas zaprowadzi.
My analysis reveals that there are a large number of enemies lurking beyond this dark mess puddle.
Moja analiza wskazuje na to, że ogromna liczba przeciwników znajduje się wewnątrz tej kałuży mrokmasy.
The battle ahead will require endurance. Princess Peach's safeguarding of squad mates is the key to victory.
Bitwa przed nami będzie wymagała zręczności, a także możliwości obrony całego zespołu przed obrażeniami, które posiada księżniczka Peach. I to będzie klucz do naszego zwycięstwa. I
And Rabbid Peach's healing talents, of course. I was just about to bring it up. Honest I was.
I talenty tutaj lecznicze księżniczki Peach oczywiście. Księżniczki Kurlik Peach oczywiście. Miałem o tym powiedzieć, ja serio, miałem zaraz o tym powiedzieć. Tak, Bipo, tłumacz się. Bardzo się tłumacz, to naprawdę ci tutaj dopomoże. Odpowiedź brzmi nie, to ci absolutnie w żaden sposób tutaj nie dopomoże. I co my tu mamy? Przetrwaj. Au! Jeżeli my to mamy przetrwać, to będzie kiepsko. Dobra, czyli musimy mieć wodę oraz lód. Okej. Księżniczka Peach będzie musiała zadawać obrażenia. Dobra, już wiemy, w jaki sposób to będzie wyglądać. Czyli tak, zarządźmy naszym zespołem. Oj, będzie, słuchajcie, ciężko. Z tego prostego powodu, że... Znaczy tak, po pierwsze będziemy potrzebowali kogoś, kto będzie przywoływał. I teraz tak, możemy to sobie ułatwić dwojako. Albo, moi drodzy, skupimy się na duchach, albo skupimy się na ognistych panach. Wydaje mi się, że będziemy musieli skupić się na duchach, ponieważ one mają więcej zdrowia. Mają 1100 punktów zdrowia, a ci mają tylko 1075. To jest zawsze parę punktów więcej, więc musimy wziąć naszą szanowną naszą szanowną księżniczką Peach. Musimy zaopatrzyć się w coś, co będzie atakować od elektryczności, czyli w tym wypadku elektroida sobie weźmiemy. A druga sprawa, żeby ułatwić sobie, słuchajcie, naszą walkę, wymienimy Regenesisa na, oczywiście, że na White Claw'a. White Claw Mastera, mistrza Wild Claw, tych dzikich, dzikich ostrzy, ponieważ będziemy mogli przyzwać sobie dodatkowego bohatera, którym oczywiście nie będziemy mogli sterować. Będziemy mieli tutaj sobie miniona przyzwanego. On nie może atakować, ale my możemy wykorzystać to, że on potrafi atakować. No i oczywiście mamy również księżniczkę Peach, która będzie potrzebowała troszeczkę wzmocnień. Zaczynając od tego, że moi drodzy, Zmaksymalizujemy obrażenia jej wspaniałej broni. Drugie, zmaksymalizujemy obrażenia w związku z drop-offem. Teraz tak, tutaj Fighting Spirit, recover one team barrier. Nie, team barriera nie jest nam tutaj potrzebna w tym sensie. Może dodatkowa szarża, to są 3 punkty, jakby nie patrzeć, ale z kolei możemy zmniejszyć czas oczekiwania na barierę. I to chyba zrobimy z tego prostego względu, że ta bariera nam będzie potrzebna. I mamy jeszcze jeden punkt. I ten punkt dorzucimy sobie, żeby The barrier range niekoniecznie. Wolę dorzucić albo do zdrowia naszej szanownej tutaj, no. Tu trzeba by było dorzucić do zdrowia, nie tam. Wiecie co? Zrobimy, czyli tak. Dorzucimy sobie Glide Boosta. Czy nie? Tak, dorzucimy sobie. Zawsze to parę dodatkowych sekund, szczególnie jeżeli chodzi o księżniczkę Peach. A jeżeli chodzi o Kurlik Peach, to mamy ten jeden punkt. I ten jeden punkt albo przytrzymamy i będziemy mogli coś innego tutaj sobie dodać, albo wreszcie zainwestujemy w ilość zdrowia naszej szanownej Kurlik Peach. I to zrobimy. Zainwestujemy w to dodatkowe zdrowie, ponieważ ona ma bardzo mało tego zdrowia. Więc wypadałoby tego zdrowia mieć troszeczkę, troszeczkę więcej, jakby nie patrzeć. No i dobra, no i wychodzi na to, że tak wygląda nasz zespół w tym momencie. Teraz musimy to przetrwać. Teraz musimy to przetrwać i musimy to jakoś zrobić tak, żeby to miało ręce i nogi. I żeby to miało ręce i nogi... Wiecie co? Mam pewien pomysł. Mam pomysła. Mam pomysła na takiej zasadzie, że jeżeli użyjemy tego cuda, to prawie wszystkich przeciwników wezwiemy w jedno miejsce, prawda? Jak prawie wszyscy przeciwnicy podejdą w jedno miejsce, to teraz Peach podejdzie bliżej.
My sobie nałożymy na cały zespół dodatkowe obrażenia, żeby zadawał. Zrobimy... Mamy dwie szarże, słuchajcie. To jest jedna szarża. Teraz możemy zrobić drugą szarżę. I ją zrobimy. Królik Peach jest w bardzo złym miejscu. I teraz zostaje nam Peach. Peach, która może tak. Albo zrobimy w taki sposób, albo zrobimy w taki sposób. Czekajcie. Bo to wypadałoby... Czy dalej będziemy mogli ich trafić? Dalej będziemy mogli ich trafić. Dobra. Czyli tak, nakładamy sobie elektryczność na nasze ataki. Bo przynajmniej duchy załatwimy, a pozostali zginą, bo zginą. 6 tur. W taki sposób musimy przetrwać. 6 tur, moi drodzy. Teraz się zacznie zabawa. Bo został nam jeden przeciwnik. Dobra, został nam jeden przeciwnik. Możemy się troszeczkę, troszeczkę, słuchajcie, tutaj wycofać. Peachy też się wycofa tu. I słuchajcie, teraz przyzwiemy sobie... Nie, chciałbym go przyzwać tu. Nie. Chciałbym go przyzwać, żeby... Tak, żeby w tym miejscu stał najzwyczajniej w świecie. Dobra. My się schowamy w tym miejscu i słuchajcie, zakończymy turę. Czyli zostało nam teraz 4 tury do przeżycia. Mówiłem, no... Jeżeli dobrze dobierzemy zespół w tego typu, wiecie, w tego typu tutaj najzwyczajniej w świecie walkach, to nie ma powodu, żeby dana walka źle nam poszła. W ogóle, czy to zostało dodane? Słuchajcie, to zostało dodane z najnowszym update'em. Teraz dopiero to zauważę. Wydawało mi się przy poprzedniej walce, kiedy robiliśmy tą, wiecie, tą długą, długą misję, wydawało mi się, że dobrze widzę, że pokazuje nam tutaj, wyświetla się, jaki przeciwnik za chwilę się zespawnuje. I rzeczywiście widzimy, jaki przeciwnik nam się faktycznie tutaj zespawnuje. Nice! Czy my możemy zaatakować? Możemy zaatakować tam przeciwnika, tego ducha.
Możemy spróbować, wiecie jak jest. No, nie jest powiedziane, że coś nam się tutaj uda, ale... No... Nie zlikwidujemy go, więc nawet nie będę tutaj kombinował. Ale... Wiecie, co możemy zrobić? Możemy jeszcze naszą szanowną Peach stanąć sobie tutaj i nałożyć magiczną barierę na cały zespół, dzięki czemu będziemy troszeczkę, troszeczkę bardziej kryci. Tak, chcemy skończyć tą turę. Wow, zero obrażeń z tego prostego względu, że mamy nałożoną na siebie magiczną barierę. Czy my właśnie znajdujemy się w sytuacji, że przeciwnicy nie mogą nam nic zrobić? Spawnują się i nie mogą nic nam zrobić? Na to wszystko, słuchajcie, wskazuje. Wow. Okej. Jeszcze 3 tury nam pozostało. Nie wiem, czy zauważyliście, ale zostały nam jeszcze 3 tury. I najważniejsze jest to, że możemy naszego tutaj pana podtrzymać przy życiu i nie musimy się absolutnie martwić tutaj niczym. Jak tylko nam ta bariera drużynowa się odnowi, no to wiecie, jak to się skończy? To się skończy tym, że będziemy mogli ponownie wszystkich przeciwników... Będziemy mogli przeciwnikom zrobić duże kuku. Seriously. Seriously nie musimy tutaj zbyt dużo robić, jeśli mam być szczery. Trochę to, jak tak sobie pomyślicie, to trochę jest to przerażające, jak łatwo można tego typu misje nie tyle zgliczować, co można wykorzystać, w jaki sposób gra działa przeciwko samej grze. No i co my zrobimy? Nic więcej nie zrobimy. Możemy znowu sobie co najwyżej wcisnąć koniec tury i to będzie koniec, koniec tej walki. Bo przetrwaliśmy 6 tur. Przeciwnicy nie mieli szans, słuchajcie. Absolutnie jeszcze z tym tutaj wezwanym, przyzwanym, wiecie, summonem, to absolutnie przeciwnicy nie mają szans. I to jest jeszcze w ogóle śmieszne, że przez całą tą walkę Utrzymaliśmy się na poziomie 0 przeciwników na sam koniec. I teraz tak, jeżeli dostaniemy jeszcze dodatkowy bonus, Steampunk Boombrella, dobra, dostaliśmy bonus, który wynika z tego, jak tutaj ta misja została zaprogramowana i jaka jest nagroda za tą misję. I powiem wam, że ta Steampunk Boombrella, no, nie będę nikogo oszukiwał, ale mi się podoba. Podoba mi się, jak ona tutaj wygląda i wydaje mi się, że sobie najzwyczajniej w świecie zmienimy skórkę naszej broni właśnie na tą Steampunk Boombrellę, bo Wildwood Boombrella mi się nie podoba, Vintage Boombrella jest zbyt... Steampunk Boombrella wygląda z nich najładniej tak właściwie. The Merchant Guild of Paletteville awarded you this for battling a darkness puddle that was discouraging shoppers. Gildia sprzedawców, czy też gildia handlowa Paletteville nagrodziła cię tą właśnie, tą bumbrellą za to, że pokonaliście tak właściwie tą kałużę mrokmasy, która sprawiała, że kupujący czy też klienci nie chcieli kupować rzeczy. Paletteville. Jest ładna i ją sobie na pewno, na pewno, słuchajcie, tutaj ustawimy. Patrzę, czy ktoś jeszcze ma coś do zmiany, ale szczerze nie wydaje mi się. Szczerze wydaje mi się, że wszyscy mają jak na razie wszystko ładnie tutaj umiejscowione i wygląda to naprawdę, naprawdę ładnie. I słuchajcie, ja wiem, że następna misja będzie bardzo długa. Ja wiem, że mieliśmy udać się na następną planetę, ale kurczę, dokończmy już to, co mamy do dokończenia, jeżeli chodzi o misję. Dokończmy to, zdobądźmy jeszcze jednego lumolika, zdobądźmy tą jeszcze jedną iskierkę. Następnym razem. Z tego prostego względu, że to ułatwi nam później grę i o wiele szybciej będziemy mogli przechodzić kolejne misje. Więc jak na razie ja się z wami pożegnam. Dzisiaj troszeczkę krótszy ten materiał wideo z Mario + Rabbids Sparks of Hope będzie, ale no poprzedni materiał był taki, że zapewne wielu z was oglądało to nie na raz, ale na parę razy, no bo nie oczekuję, żeby ktoś usiadł i godzinny materiał najzwyczajniej obejrzał na raz. Chociaż w sumie może są takie osoby, które by to zrobiły. Jak coś, dajcie znać w komentarzach pod materiałem wideo, czy oglądacie, jak są takie dłuższe materiały, czy to VOD nawet z streamów, ze strumieni świadomości, czy oglądacie je na raz, gdzieś tam wam lecą w tle, czy może oglądacie je na parę razy. Ciekawi mnie to, możecie to śmiało napisać w komentarzu, możecie też napisać, co wam się w dniu dzisiejszym podobało, czy wam się nie podobało, czy może te krótsze materiały wideo to jest też coś, co chcielibyście raz na jakiś czas zobaczyć. Śmiało piszcie te komentarze i śmiało również oceniajcie, ponieważ zarówno pozostawianie komentarzy, jak i ocenianie, czy to pozytywne, czy negatywne, Wpływa na to, w jaki sposób dany kanał, nie tylko mój, ale każdy mniejszy i większy kanał na serwisie YouTube, zarówno komentowanie, jak i ocenianie wpływa na to, w jaki sposób kanał jest postrzegany przez algorytmy YouTube'a. I wpływa na to, czy nowi widzowie dowiedzą się o tym kanale i czy starzy widzowie, którzy są już zżyci z danym kanałem, będą dostawać informacje, czy pojawił się nowy materiał na kanale, czy też nie. Bo przecież wiadome jest, że logicznym, jak sobie tak pomyślicie, logicznym jest, że jeżeli nie będziemy informować widzów na temat tego, że pojawił się nowy materiał na kanale, to nie będziemy, to nie wiem, zaoszczędzimy 1 miliardową CPU, który znajduje się w serwerze, który to robi i który, wiecie, tymi skryptami, tymi algorytmami zarządza. To przecież jest logiczne, prawda? Anyway, moi drodzy, żeby tutaj nie marudzić, żeby to już dzisiaj zakończyć, cieszę się, że byliście ze mną, dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za uwagę, komentujcie, subskrybujcie, polecajcie swoim znajomym przyjaciołom, trzymajcie się, no i do zobaczenia wkrótce. Cześć!